Znajdujemy się w miejscu bardzo, no super miejscu do tego, żeby się uczyć trawersowania. Duża górka piaskowa. Tutaj praktycznie każdy, kto próbował i zaczynał, to się uczył na tym miejscu. Słuchajcie, początek. No mamy górkę. Co zrobić, żeby się łatwo nauczyć, bez żadnego stresu, bez żadnego problemu? Wbijamy sobie patyczek na pewnej odległości i później musimy go omijać tak, żeby tylnym kołem go nie zbić.
Zakładamy sobie punkt zgodnie z naszymi umiejętnościami na odpowiedniej wysokości. Wbijamy patyk. Patyk jest o tyle bezpieczny w porównaniu z drzewem, że się nam podda bardzo łatwo, jeśli zrobimy błąd. I będziemy podjeżdżać i zaraz za patyczkiem zjeżdżać na dół, czyli nie będziemy walczyć z trawersem. Kąt najazdu powinien być rozwarty i jak najbardziej łagodny na początek. I oczywiście próbujemy robić kilka powtórzeń, aż do momentu, w którym to ćwiczenie zostanie opanowane i nie będzie powodowało żadnego stresu, czyli najtrudniej byłoby w ten sposób i zawinąć zaraz. Dlatego ułatwiamy sobie odpowiedni kąt i łagodny kąt zejścia. Oczywiście z dołu więcej gazu, żeby wjechać troszeczkę z rozpędu i podnosimy poprzeczkę. Gomez jest idealny do tego zajęcia, ponieważ ma bardzo dobrą wydolność tlenową, szybko i dużo biega. Kain sobie pokręci w tym czasie. No i podnosimy poprzeczkę. I nie tylko, że podnosimy poprzeczkę, ale też będziemy zmieniać kąt najazdu. No i teraz troszeczkę sobie utrudnimy. Ciut mniejszy rozpęd, kąt i zawijamy. Zwróćcie uwagę, odpuścił i powolutku zjazd. Im bardziej się czujemy mocni, tym możemy sobie pozwolić na wolniejsze zjeżdżanie po trawersie, ponieważ wtedy siła odśrodkowa nas przestaje trzymać, jeśli zwalniamy. I dochodzimy do momentu, kiedy jesteśmy w stanie wystartować spod samej górki, pełny gwizdek i zawinąć. Zwróćcie uwagę, jaka jest ogromna różnica z rozpędem i bez rozpędu. I tutaj tak, na pierwszych metrach quad się męczył. Jeśli nie byłby to Renegade, męczyłby się jeszcze bardziej. O.
I powtarzamy. Teraz wprowadzamy następny element. Dwie tyczki, które już teraz nie będziemy robić kółeczka za jedną, tylko łagodny kąt na tarczę i trzeba będzie przejechać jednostajnym trawersem. Pamiętajcie o tym, żeby to robić przy tyczkach, żeby to było równiutko tutaj, żeby to nie była znowu parabola, tylko musimy wytrzymać w poziomie kilka metrów i zjazd. No, Gomez teraz troszeczkę przesadził. <laughs> Ale tak, jak jest mała przyczepność, trzeba po prostu, żeby to zrobić wolno, trzeba ustawić koła w prawo do zbocza i dołożyć gazu, bo inaczej się zsunie. No, nie ma innej opcji. Natomiast teraz zrobimy inaczej. Łagodniej, bez takiej walki. Ale też zwróćcie uwagę, że jest, narysował linię prostą. O, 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 tak, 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 tak. I dokładnie, i zjazd. Pięknie. Kochani, podnosimy poprzeczkę. Trzy tyczki na większej wysokości, na dość dużym kącie. Gomez nadjedzie z tej strony i będzie się starał w pobliżu tyczek równiutko, równolegle przelecieć trawersik i zjechać. Go! Pamiętajcie, że na piasku wygląda to inaczej, a jeszcze inaczej będzie wyglądać, jak będzie duża przyczepność. Tutaj jednak koła muszą być ustawione do zbocza i odpowiednio więcej gazu. One grzebią, grzebią i wdrapują nam sprzęt. I jeszcze jedno powtórzenie. I łagodnie na dół. A teraz coś dla za- zaawansowanych. Będzie slalomik. Czyli raz, dwa, trzy. Odjęcie, zsuwamy się, gaz. A? Niestety za duży kąt. I zmieniamy ujęcie. I jeszcze raz z troszkę innego ujęcia.
Jest, taki, jest taka zasada, jeżeli, jeżeli się już nauczycie, będziecie czuli, że możecie po piasku, bo tak naprawdę na piasku wam się nic nie stanie, potraficie po piasku zjechać quadem bokiem, tak naprawdę kierując kołami sobie i regulując, to znaczy, że zaczynacie to czuć, że się tego nie boicie, bo największy strach jest to, że wam się quad przemknie, prawda? Jeżeli potraficie to wyregulować tak, że quad będzie powiedzmy gdzieś tak, ale jechał praktycznie bokiem do, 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 do stoku, to znaczy, że czujecie quad. I możecie zacząć sobie trawersować.
Zjazd i przejście w trawers. Zwróćcie uwagę, balans ciała i odpowiednie dodawanie gazu. Na piasku między innymi dodaniem gazu reguluje się przyczepność, ponieważ jeśli quad złapie gwałtownie przyczepność, może zrolować. Czyli odpowiednie dodawanie gazu powoduje to, że ta przyczepność jest łagodnie zrywana i quad się zsuwa bezpiecznie bokiem. Biały. Kolejny element. Oczywiście w takich warunkach, na takim kącie i takim podłożu, no dobrze jest mieć nadmiar mocy, zapas mocy, tak jak to ma Renegade. Niektórymi quadami będzie ciężej regulować przyczepność. I podjazd trawersem. Kain Gomez, A N T Nysa.
Pozdrawiamy.